Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka p l. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Jacek Schmidt. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
I tak, chciałem się z Panem skonsultować w jednej kwestii. Teraz właśnie piszę taką książkę na zamówienie młodych. E, Masoneria w pigułce od pradziejów do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Książka z założenia ma być właśnie nie gruba, bo młodzi piszą nie więcej niż sto stron. Niech pan taką książkę napisze, bo pan ma same grube. No i dotarłem do etapu różokrzyżowców akurat. I tam znalazłem taki, znaczy zapisałem taki fragment, który pana powinien zainteresować jako byłego lidera Odnowy Duchu Świętym, który teraz ujawnia, czym naprawdę ten ruch jest.
Mhm.
No i tutaj cytuję dwóch różokrzyżowców, znaczy akurat w tym fragmencie jednego. I tak, zaczynam, zacznę od takiego cytatu z niego. On się nazywa Heindel, taki dziewiętnastowieczny różokrzyżowiec, ale jego podręczniki u różokrzyżowców są takie podstawowe. Jezus Chrystus został ukrzyżowany, ciało jego zostało przekłute w pięciu miejscach, gdy krew spływała z tych ośrodków, Chrystus, wielki duch słońca, wyzwolony został z fizycznego ciała Jezusa i z własnymi ciałami wstąpił w ziemię. Przeniknął istniejące tam ciała planetarne i rozszerzył w mgnieniu oka swe własne ciało odczuciowe na całą planetę. Odtąd przez akt ten możliwe stało się oddziaływanie od wewnątrz na Ziemię oraz na jej mieszkańców. W tym momencie potężna fala duchowego światła spłynęła na Ziemię, zrywając zasłonę, którą duch rasy rozpostarł przed świątynią w celu odsunięcia od niej, prócz kilku wybranych, wszystkich innych ludzi. Od tej chwili ścieżka wtajemniczenia stoi otworem dla wszystkich, którzy chcą na nią wstąpić. I w tym momencie rozpoczyna się epocha, epoka Ducha Świętego, który jest istotą stojącą wyżej człowieka, kimś innym niż syn i ojciec. Jest on tylko Bogiem ras. Jego wyrazem są wszystkie języki, stąd apostołowie napełnieni Duchem Świętym mówili różnymi językami. Osiągnąć to może każdy, stwierdził Max Heindel, kto szczerze, szczerze dąży do zjednoczenia z Duchem Świętym, <clears throat> wtedy zacznie on mówić różnymi językami. Jako historyczny przykład może posłużyć postać hrabiego Saint-Germaina, późniejsza reinkarnacja Chrystiana Rosenkranza, założyciela zakonu różokrzyżowców, który mówił wszystkimi językami, a ludzie, którzy z nim rozmawiali, przekonani byli, że jest on tej samej narodowości co oni. Oni również On również osiągnął pełne zjednoczenie z Duchem Świętym. Stąd też siedemnastowieczni różokrzyżowcy stwierdzają, że do mocy, po których można ich rozpoznać, należą proroctwa i uzdrawianie. No i mamy jako żywo <laughs> całą odnowę w Duchu Świętym w wydaniu różokrzyżowców, którzy no, są, byli sektą kabalistyczną, z której zrodziła się masoneria.
Mhm. Tak.
Proszę o komentarz.
Komentarz. Hmm. A akurat teraz nie uwzględnialiśmy tego w ogóle, nie mówiłem o tym wcześniej. Jestem na etapie lektury po raz trzeci chyba takiej książki Jędrzeja Giertycha, Jan Amos Komeński u źródeł katastrofy Rzeczpospolitej. I to jest no, dość gruba i taka żmudna do, do asymilacji lektura, ukazująca postać tego, tego uważanego za filozofa i pedagoga czeskiego wyznawcę takiej sekty, takiej herezji braci, braci morawskich, braci czeskich, socynianów, też inna nazwa, który jest uważany za takiego prekursora różokrzyżowców, czy jednego z takich ludzi, którzy współpracowali przy wykuwaniu fundamentów myśli masońskiej. To jest jego aktywność główna, to jest połowa wieku siedemnastego. On się też przyczynił do, do takich spisków prowadzących do potopu szwedzkiego. I no, był skrajnym antykatolickim takim gnostykiem, okultystą. Natomiast jest współcześnie promowany w Unii Europejskiej, jest nawet taki program edukacyjny Komeniusz bodajże. I, i też ma, jest jakoś tam honorowany w strukturach tych brukselskich, ma jakieś tam honorowe tablice i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ to, co pan przeczytał, to jest bardzo bliskie tej idei, którą on wprowadził do różokrzyżowców. Nazywa się to Pansofia, czyli taka mądrość przedwieczna, ogólnoświatowa, ogólno, ogólnoreligijna, gdzie on był zwolennikiem tego, że Ten duch, taki duch święty, to jest wspólne dla różnych doświadczeń religijnych, w zasadzie wszystkich poza Kościołem katolickim. To, co, co, co pan przeczytał, dziewiętnastowieczny różokrzyżowiec, to jest jakby takie streszczenie tej, tej, tych idei tak zwanego Kościoła duch, ducha. Cały czas gdzieś próbuję to pogłębić, zrozumieć tą rzeczywistość. Ten Kościół Ducha ma różne przejawy, na przykład taki, taka herezja z początku trzynastego wieku Joachima de Fiore, który ogłosił to w swoich dziełach potępionych wtedy przez sobory i papieży i biskupów. Za jego życia te, te jego pomysły nie, nie znalazły w zasadzie uznania, natomiast współcześnie jego propagatorem był na przykład jeden z głównych teologów Soboru Watykańskiego drugiego, Henri de Lubac, który jakby tak stawiał go na piedestale. Joachim de Fiore twierdzi, że są trzy epoki. Jest epoka Ojca w Starym Testamencie, epoka Jezusa Chrystusa w czasie Jego pobytu na ziemi, Jego człowieczeństwa, ale też jakby to rozciągał do wieku trzynastego i wraz z narodzinami dwóch zakonów, dominikańskiego i franciszkańskiego, miała nastąpić taka epoka prawdziwego Kościoła, viri spirituales, prawdziwie wierzący duchowi, którzy mieli być zainicjowani na te czasy ostateczne. I te wątki Kościoła Ducha, czy to w ujęciu różokrzyżowym, czy masońskim, czy charyzmatycznym, czy tej, tej herezji joachimizmu, no ciągle się przewijają. Są też obecne w takich sektach jak Katarzy i Albigensi, jak wcześniej Paulicjanie, aż do, do początku chrześcijaństwa. Niestety nie pamiętam teraz nazwy tych, tych, to nie byli Eseńczycy, bo Eseńczycy to byli, to była sekta żydowska, ale też miała te wątki takie właśnie, gdzie oni są uznawani, te, te, te sekty takie duchowe, spirytualne w zasadzie. Duchowe to jest może uwłaczające dla, dla duchowości. Sekty spirytualne są uznawane przez różnych dzisiaj propagatorów charyzmatyzmu za prekursorów tego przebudze, tych przebudzeń duchowych. Nie? I to jest rzecz wspólna dla, myślę, różokrzyżowców i masonów, i charyzmatyków, czyli przekonanie, że postęp taki duchowy rodzi się na mocy przebudzenia, przebudzenia, przebudzenia charyzmatycznego, rewivalizmu, przy czym u, u różokrzyżowców to nawet w tym, w tym tekście, który pan przeczytał, to jest takie łączenie elementów ewangelicznych, chrześcijańskich z poznaniem gnostycznym, takie, taka, taki, taki miks, nie? A w, w sektach takich ewangelikalnych, typu metodyści, buddyści, nie buddyści, tylko baptyści, to jest związane z taką inicjacją, którą dzisiaj się eufemistycznie nazywa chrztem w Duchu Świętym, i że to niby ma być ten chrzest w Duchu Świętym, niby to ma być to samo, co spotkało apostołów w dniu Zielonych Świąt, co jest wierutną nieprawdą. No i cóż tu więcej, różokrzyżowcy, znaczy to jest bardziej moje, moje domniemanie, więc proszę tu wziąć to pod uwagę, że to nie jest żadne jakieś nauczanie, tylko że jest pewna nić wspólna łącząca kabalistów żydowskich, czy tych gnostyków żydowskich, różokrzyżowców, protestanckich spirytualistów i współczesnych charyzmatyków. Taka
Znaczy ja bym wszedł pan, wchodząc, wchodząc panu słowo, to nie jest do domniemanie, tylko to widać jak na dłoni, no bo jeżeli to samo jest u kabalistów, różokrzyżowców, masonów i w odnowie w Duchu Świętym, no to pytanie, dlaczego jest to samo, prawda?
czerwona nitka.
I jakie jest tego źródło? No i yy, choćby różokrzyżowcy tego nie ukrywają, że źródłem są demony.
Ja nie, nie, nie znam na tyle, nie, nie, nie czytałem żadnych dzieł różokrzyżowców, więc trudno mi się wypowiadać jakby od tej strony, bo nie uważam się za specjalistę w, te, w tej dziedzinie sekt tajemnych, gnostycznych czy takich masońskich.
No tak, ale tutaj jest jakby podstawowy problem, że odnowa w Duchu Świętym mówi o tym samym, co różokrzyżowcy.
Natomiast, no właśnie, natomiast są takie poszlaki, na przykład jest Założycielka teozofii, bodajże się Bławatska nazywa, tak?
Bławatska, tak, tak, tak.
No tak. No to ona w, głosiła też takie nauczania dotyczące uzdrawiania duchowego, które wypisz, wymaluj robią charyzmatycy. Czyli na zasadzie wspólnoty, pe-, pe-, pewnej wspólnych idei, pewnych takich połączeń możemy zakładać, że to jest ta sama rodzina.
Znaczy to samo objawienie, to samo objawienie.
To anty, antychrystus, to sam, to tak, tak, ten sam duch, przy czym charyzmatycy, no, ja powiem tak, że w, w dziewięćdziesiątym siódmym roku, w wakacje to było, pamiętam, doszedłem do wniosku, że wszedłem w duchowe zwiedzenie, że, że, że to, co jest odnową w Duchu Świętym w Polsce, może jest, wtedy tak myślałem, może jest dobre, może, może, ale ja się jakby tak zapętliłem w, te, w te, to swoje liderowanie i postanowiłem się wyrzec tych wszystkich darów duchowych, o których też tu pan czytał przed chwilą. Pomodliłem się do Matki Najświętszej taką modlitwą, która mi też towarzyszy cały czas, Potężna Niebios Królowo i Pani Aniołów. Chodziło o to, żeby się jakby odciąć od, od tych różnych fenomenologicznych takich przejawów wizji, proroc, języków yy, i tak dalej. No i to zniknęło, tak odpłynęło po, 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 po tych modlitwach. A później yy, yy, nie dawało mi spokoju to, że jak yy, odpowiedź na pytanie, której yy, w ogóle sobie nie stawiają charyzmatyczni kapłani, liderzy, czy też biskupi, którzy, myślę, promują, może sobie zadają, ale nie wiem, jak, jakie mają odpowiedzi, bo moje odpowiedzi były takie, że próbując zrozumieć tą rzeczywistość, a co to znaczy zrozumieć? Dotrzeć do korzeni, do źródeł, nie? Ponieważ z zatrutego źródła nie może wypłynąć dobro i, i to źródło jest zatrute. To źródło, z którego wypływa charyzmatyzm, to jest dokładnie to samo źródło, jak tu pan przeczytał, z którego czerpią różokrzyżowcy, wiedza tajemna. Chociaż oczywiście to jest jakby obudowane pięknymi hasłami samodoskonalenia, samopoznania i tak dalej, duchowej głębi. No jest to duchowa głębia specyficzna, bo prowadząca w ciemność, w coraz większe zamieszanie takie. Świat jest coraz bardziej demoniczny jako ta cywilizacja. Kościół jest w coraz drastyczniejszym kryzysie. No i rzecz, która jest naprawdę trudna i smutna, to jest zachowawcza postawa bardzo wielu księży, proboszczów czy przełożonych zakonu, którzy nie chcą słyszeć o znakach ostrzegawczych i ignorują te rzeczywistości, a co więcej zwalczają głosy przeciwne. Mnie to specjalnie nie dotyka poza smutkiem, jak, jak widzę ciągle powtarzające się takie schematy myślowe, takie jakby po góralsku, ja pochodzę z Podhala, to jest takie powiedzenie chuc mi ta chuc, ja i tak swoje wiem. Nie? Tam można mówić tym charyzmatykom, a oni albo no ja się zetknąłem z takimi groźbami, że no marnie skończysz, bo grzeszysz przeciwko Duchowi Świętemu, nie będzie ci odpuszczone, czeka cię kara. I takie zasłanianie uszu, oczu, żeby tylko ta rzeczywistość nie dotarła. Myślę, że bardzo wielu ludzi we wspólnotach charyzmatycznych to są ludzie, którzy mają dobrą wolę, no i chcą być bardziej pobożni niż do tej pory, chcą być bardziej zdrowi niż do tej pory, chcą mieć kontakt z Bogiem, tylko że kontakt z Panem Bogiem nie odbywa się za pomocą wtajemniczeń różokrzyżowych, czy masońskich, czy charyzmatycznych inicjacji, bezpośredniego słyszenia Ducha Świętego. Pamiętam taką rozmowę z moim ówczesnym przyjacielem i on taki zafascynowany mówi, jak to dobrze, że jest Duch Święty, a szliśmy w takich pięknych okolicznościach przyrody, takie skałki w Dursztynie, gdzie widać całą panoramę Tatr, Przełom Białki. Ja mu zadałem najprostsze pytanie, a byłem wtedy jeszcze liderem. Skąd wiesz, skąd masz pewność, że tym głosem, który słyszysz, jest Duch Święty? I on był zdumiony. Jak to? No przecież jest Słowo Boże, jest namaszczenie, to i tamto. Jeszcze Słowo Boże to też jest taki wytrych, bo bardzo często w tych dyskusjach jest, no ale to nie jest zgodne z, z Pismem Świętym. Nie? Trzeba być wiernym Biblii. Święty Paweł mówi o charyzmatach, to i ta, te, te wszystkie argumenty ja dokładnie znam. I pierwsza rzecz, która, która, której jestem pewien, że ktoś, kto się powołuje, że dla niego autorytetem jest Pismo Święte, to tak naprawdę autorytetem wcale nie jest Biblia, tylko jego własna interpretacja.
To, co mu tam ten duch podpowiada, to to jest dla niego ważne, to jest dla niego dogmat i na tym buduje. I dlatego jest dziesiątki tysięcy sekt protestanckich, bardzo dziwnych. Wszyscy się powołują na to, że słuchają ducha i, i że są zgodni z Pismem Świętym. A prawda dotycząca interpretacji Pisma Świętego jest tylko w Kościele katolickim i tym, tym nienaznaczonym modernizmem. No i tak to wygląda. Trzeba być wiernym, trzeba wrócić do, do integralności katolickiej, bo to jest droga, prawda i życie, ponieważ Jezus Chrystus założył ten Kościół, a wszystkie inne sekty są od złego ducha.
I na tym zakończymy. Tak. Dziękuję bardzo panu, dziękuję e, państwu.